Siemanko, witam Was w kolejnej prezentacji, ja i moja chińska kamera. Ford Mondeo,
Kupiłem se Mondeo.
jak to właśnie mawiają. Piękny, nie? Jak widać, już tutaj pięknie urzeźbiony zderzak. Nasi tutaj byli. Nasi byli nie tylko tutaj. W wielu miejscach byli nasi, bo to jest auto z 97 roku. Pierwsza rejestracja 98 rok, Salon Polska. Więc serwisowany i robiony zawsze w Polsce. Widać to po lakiernikach, blacharzach, tynkarzach i innych różnych specach. Tutaj na przykład jest całkiem inny kolor dobrany. Może tutaj będzie to bardziej widać. Pięknie, nie? Auto ma zrobione progi. Auto ma zrobione progi. Tutaj widać, jak to jest uchechtane. Już rdza wyłazi. Warto by było to trochę jakoś zedrzeć, zabezpieczyć, żeby to trochę przez jakiś czas nie wyrdzewiało. Jak zresztą większość Fordów już wyrdzewiało. Tutaj to nadkole też tak pięknie pomalowane, że w ogóle mnie nie widać. No jest strasznie jakoś, w ogóle nie ma połysku. Z zewnątrz taki auto kupione na brudnie. Nie ma to nic wspólnego z tym, jak teraz obecnie wygląda, no bo jest brudne, jest brudne. Najważniejsze co ma, to hak, no i jest dość pojemne. Te amortyzatory takie trochę. Czemu ty mi jedziesz? Gdzie ty mi jedziesz? Ręczny ma. W środku taka trochę brud, syf, kiła i mogiła. Też śmierdzi jak zwykle. Ja mam jakieś auto do tych śmierdzących aut. Ale ono trochę stało po prostu i trzeba je przewietrzyć, przewentylować, wymyć, wyszorować, wyodkurzać. W środku to co? Taka szara mysz. Szara mysza. Wszystko sterowane poza przednimi szybami manualnie. Jest tylko sterowany fotel, góra-dół elektrycznie. Co tu jeszcze mamy? Mamy szybę z tyłu grzaną, więc w zimie może być nam ciepło w ręce. Piękną sportową nakładkę na kierownicę. Nie wiem, czy ją da się ściągnąć, co tam pod nią będzie. Spróbuję. Brak radia, ale ma klimę. Ma klimę i ma sprawną klimę. I dwie poduchy powietrzne. I to chyba już tyle z wyposażenia. Auto jest zarejestrowane jako ciężarowe od samego początku. Dzięki temu ma taką piękną kratkę tutaj zrobioną za czasów Polaków, rzeźbiarzy, profesjonalistów. Weźmiemy jeszcze pod machę, co tam jest.
Jak już mówiłem, maska waży 2 tony, więc teraz na chwilkę muszę jakoś tak zrobić, bo muszę... Przepraszam Was. <laughs> Muszę jedną ręką podnosić maskę, a drugą kija. Maska jest naprawdę tak na tyle ciężka, że nie da rady podnieść tego jedną ręką i włożyć. No tutaj też tak brudno, trochę zakurzenie i w ogóle, ale nie jest najgorzej. Tutaj coś się pocinam. Gdzieś tutaj chyba spod dekla, spod tych uszczelniaczy takich śmiesznych. Jednostka to 1.8 zetec, 115 koni, 112. <clears throat> To jest podobno 112 koni, ale to chyba żadna różnica tam. <clears throat> Chyba różnica była po prostu w katalizatorze. Jakiś nie najgorszy podobno akumulator. <clears throat> No a tak to co? Przelot tego w ogóle całego auta jest dość niewielki, w sensie 190 tysięcy. Ja wiem, że z tymi przelotami to różnie może być i z tym przebiegiem. Różnie to kręcili i tak dalej, ale to auto jest w posiadaniu poprzedniego właściciela 12 lat. <clears throat> Poprzedni też miał go też kilka lat, więc właścicieli nie było 30. Może przebieg jest autentyczny. Co tutaj można zrobić? Trochę trzeba posprawdzać te płyny, jakieś inne takie rzeczy. Tak to działa. Tutaj brakuje śrubki, widzę. To powinno być tutaj. No, widzę, że wieje nam troszkę dzisiaj. Auto chcę dzisiaj umyć, więc pogoda jest dość ładna, poza trochę wietrzykiem, ale ja wiem, że zaraz będą chmury i będzie padał deszcz. Spytacie, po co to? Po co mi takie auto? Miałem erki, jakieś inne rzeczy. No właśnie dlatego, że szkoda było erki i szkoda tego drugiego Volva. To kupiłem takie coś. Auto kosztowało 700 zł i powiem wam, wcale nie jest łatwo kupić takiego gruza za parę złotych, który jeszcze blacharsko jakoś się trzyma. Ten się trzyma całkiem w porządku, bo rzeczywiście podłoga jest fajna, ale tutaj wieje. Gdzieś tutaj się schowamy. Może otworzymy bagażnik. Otworzymy bagażnik. Niestety tylko działa z kluczyka. Mamy roletę. Roletę, która się zwija. Roletę, która się zwija i jak widzicie, on piękna ta kratka jest. Na szczęście ona jest odczepiana, więc można ją sobie odczepić. To też zrobię, ale najpierw muszę zrobić tym autem przegląd. Co jeszcze muszę w tym aucie zrobić? Auto kosztowało też dlatego 700 zł, bo ma do wymiany sprzęgło. No, nie jest łatwo wymienić sprzęgło w tym aucie. Trzeba zjeżdżać z sankami. Podobno, przynajmniej tak mi znajomy mówił. Ja nigdy... W ogóle to jest moje pierwsze Mondeo. Miałem już dużo różnych Fordów, ale to jest moje pierwsze Mondeo.
Do skrzyni nie jest najgorszy dostęp, jak widzę. Tu jest jedna poduszka, tam jest pod filtrem pewnie jest druga. Trzeba na pewno rozpiąć przeguby i wyjechać jakoś z tym wszystkim. Ogólnie chcę tym autem zjechać do garażu, dlatego też chcę to auto umyć, bo ja nie lubię pracować przy takich brudnych samochodach, gdzie wsadza się gdzieś łapę i leci tona na przykład piachu na łeb. Nie jest to wcale przyjemne. No a ja, jak wiecie, nie mam kanału i wyciągnięcie tego sprzęgła będzie jakimś tam wyzwaniem dla mnie. Tarczę chcę wymienić, całą tarczę. Zobaczymy, w jakim stanie jest docisk, zamach i tak dalej. Ale plan jest na to, żeby po prostu jak najtaniej to auto jeździło, jak najtaniej je uruchomić i żeby po prostu nabijało kilometry, woziło cement i przede wszystkim <clears throat> przyczepę z gruzem i innymi rzeczami. Po to właśnie mi był potrzebny hak. Więc to był podstawowy warunek. Następnym warunkiem było, żeby było pojemne, żeby mogło coś przewieźć. Spełnia. No i żeby dość tanio jeździło. Z tym tanio jeździło, no to fajnie jakby to auto miało gaz. Niestety tego gazu nie ma. Zakładać go nie będę, przynajmniej na razie. Bo nawet kupno jakiejś używanej instalacji, legalizacja, podbicie, przegląd i tak dalej, parę złotych by kosztowało. A to auto nie planuję, żeby robiło strasznie duże przebiegi. Na razie się biorę za jakieś tam doprowadzenie go troszkę do bardziej stanu używalności, w sensie go trzeba umyć i trochę wyodkurzać, wyczyścić tam w środku.
2,000 years later.
Tak to po umyciu wygląda. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Powychodziło z zewnątrz, zaraz pozamykam trochę te drzwi i Wam pokażę. Trochę wgniot, zarysowań lakieru. No i przede wszystkim więcej roboty polskich artystów rzeźbiarzy. Podoba mi się natomiast, jak to wyszło tutaj pod maską. Silnik nabrał takiego fabrycznego, rzekłbym nawet, wyglądu. Widać tutaj teraz wszystkie te oznaczenia, inne rzeczy, opaski. Przede wszystkim też będę mógł sobie poobserwować, jak tutaj się poci spod tego dekla i jak to poważne jest.
No tak ogólnie to co? No, umyło się trochę, posprzątałem też w środku. Zajęło mi to trochę czasu. Siadły dywaniki z Volvo. Niestety ta nakładka na kierownicę dziadkowa musi wrócić. Miałem nadzieję, że ta kierownica ocalała dzięki tej nakładce i że ona jakoś fajnie pod spodem wygląda. Niestety wygląda, rzekłbym, tragicznie. Już wiem, dlaczego ta nakładka po prostu była. No niestety te kierownice były wykonane z jakiegoś stopu plastiku, nie wiem, z taśmą klejącą i papierem toaletowym czy czymś takim. Trochę tutaj nam słońce przeszkadza. Ogólnie z szarej myszki dalej jest szaro i ponuro, ale jakoś tak trochę bardziej cywilizowanie, rzekłbym. Tutaj aż będzie szkoda cementu luzem wozić. No <laughs> ale tak będzie. Z tej strony może będzie bardziej widać, jak trochę zasłonię słońca. Przydałoby się jeszcze przeprać trochę te fotele, no ale tutaj będzie jeżdżone pewnie w roboczych ubraniach i tak dalej, więc nie będę się jakoś za bardzo tutaj nad tym rozczulał. Siadło jakieś radio, które coś tam sobie gra. Niestety głośniki strasznie harczą, przynajmniej te z tyłu. Tak, nie wiem, co z tym zrobić, no ale po prostu, żeby coś sobie tam grało, tak? Zamykam wam drzwi. Widzicie, ile tutaj różnych rysek, zarysowań i innych takich niedoskonałości lakieru wychodzi. No, niestety auto ma 30, 20 lat. 30 chciałem. <laughs> Jakby miało 30, to by było fajnie, bo mi przynajmniej zniżka na OC by była. Tutaj jest największa rzeźba, <laughs> która się okazała. Taka piękna. No ale nie dla blachy to auto zostało kupione. Nie wiem, czy pokazywałem wam na początku, jak to auto odpala, jak pracuje. Jest po myciu silnika, więc jeszcze troszkę może być mokre. Muszę się przesunąć. No tak. Córka siedziała, wszystko poprzełączała.
Tak to pracuje. Niestety kontrolka od ABS-u się pali, nie wiedzieć czemu. Pewnie któryś z czujników jest zabrudzony albo niesprawny. Pali się też ten ostrzegawczy parkuj. Nie wiem dlaczego. Ręczny jest teraz spuszczony, a mimo to się pali. Płyn sprawdzałem, w układzie jest, więc coś to musi być chyba od ABS-u. No co, nakładka wraca. Założyłem sobie dziadkowe lusterko panoramiczne, bo to, które było tutaj mniejsze, jest takie małe, nie za dużo widać, a w tym panoramicznym widzę całe auto z tyłu, wszystkie szyby, wszystkie cztery plus bagażnik. To co, tyle na dzisiaj. W następnej części pewnie zajmę się ulepieniem coś z tego zderzaka i sprzęgło. Pozdrawiam Was, cześć!